Zadanie pierwsze. Ala codziennie uczyła się języka hiszpańskiego. Na diagramie przedstawiono, ile czasu przeznaczyła na naukę tego języka w kolejnych dniach tygodnia od poniedziałku do soboty. Diagram ten skonstruowany jest w taki sposób, że na osi pionowej podany jest czas w minutach, na osi poziomej z kolei podane są dni tygodnia. Zobacz, jak tutaj są te jednostki ustawione. One tutaj są zapisane, że rosną co dziesięć, ale tu jeszcze w międzyczasie mamy takie pionowe, poziome linie. I tak naprawdę zobacz, tutaj mamy pięć minut, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści minut, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt minut. Czyli taka jedna pozioma kreska tutaj to jest każde kolejne pięć minut. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeżeli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Ala przez cztery dni od poniedziałku do czwartku na naukę języka hiszpańskiego przeznaczyła łącznie dwie godziny i dziesięć minut. Od poniedziałku do czwartku, czyli nas tutaj interesują te pierwsze cztery zielone słupki. I teraz popatrzmy, w poniedziałek Ala uczyła się języka hiszpańskiego dwadzieścia pięć minut, czyli tutaj sobie zapiszemy, że mamy dwadzieścia pięć minut. We wtorek Ala uczyła się trzydzieści minut, czyli tutaj sobie zapiszmy plus trzydzieści minut. W środę Ala uczyła się czterdzieści minut, więc tutaj dopisujemy plus czterdzieści minut. I jeszcze czwartek, w czwartek Ala spędziła na nauce języka hiszpańskiego trzydzieści pięć minut, czyli tutaj sobie dopiszmy plus trzydzieści pięć minut. Teraz oczywiście te wartości liczbowe musimy do siebie dodać. dwadzieścia pięć plus trzydzieści plus czterdzieści plus trzydzieści pięć daje nam łącznie sto trzydzieści, oczywiście sto trzydzieści minut. I teraz musimy się zastanowić, ile godzin znajduje się w tych stu trzydziestu minutach. Jedna godzina to jest sześćdziesiąt minut, czyli tutaj sobie możemy zapisać, że sześćdziesiąt minut to jest jedna godzina. Czyli jeżeli byśmy chcieli się dowiedzieć, ile to jest dwie godziny, no to musimy te sześćdziesiąt minut przemnożyć przez dwa. dwa razy sześćdziesiąt to jest sto dwadzieścia. Czyli sto dwadzieścia minut to jest, to są dwie godziny. Natomiast jeżeli sześćdziesiąt minut przemnożymy przez trzy, to uzyskujemy sto osiemdziesiąt minut, czyli mnożąc sześćdziesiąt minut przez trzy, wiemy, że sto osiemdziesiąt minut to są trzy godziny. I teraz popatrzmy. Jeżeli tutaj weźmiemy sto dwadzieścia minut, to, to widzimy, że te sto dwadzieścia minut to jest mniej niż sto trzydzieści, a sto osiemdziesiąt minut to jest już więcej niż te sto trzydzieści minut, czyli w stu trzydziestu minutach mieszczą się dwie pełne godziny. Czyli musimy tutaj zapisać, że mamy na pewno do czynienia z dwiema godzinami. No i teraz zostaje ileś tam minut. Pytanie, ile tych minut nam zostaje?
Skoro my wiemy, że dwie godziny to jest sto dwadzieścia minut, no to od stu trzydziestu minut musimy odjąć te sto dwadzieścia minut, czyli zostaje nam w tym przypadku minut dziesięć. Czyli tutaj sobie to piszemy dziesięć minut. Co to oznacza? To oznacza, że przez pierwsze cztery dni tygodnia Ala codziennie uczyła się języka hiszpańskiego przez dwie godziny i dziesięć minut, czyli to pierwsze zdanie jest zdaniem prawdziwym. Popatrzmy teraz na zdanie drugie. Na naukę języka hiszpańskiego w sobotę Ala przeznaczyła o czterdzieści procent czasu mniej niż w piątek. I teraz popatrzmy, w piątek Ala uczyła się pięćdziesiąt minut. No i te nasze pięćdziesiąt minut możemy tutaj uznać jako sto procent czasu. Oczywiście to nie jest sto procent czasu, jaki Ala spędziła na naukę języka hiszpańskiego w całym tygodniu, ale na potrzeby tego zadania drugiego te pięćdziesiąt minut możemy uznać jako sto procent. Natomiast w sobotę Ala uczyła się, popatrzmy ile, trzydzieści minut, więc my nie wiemy, ile to jest trzydzieści, ile procent to jest te trzydzieści minut. Dlatego możemy ułożyć taką proporcję i taką proporcję teraz rozwiążemy. W jaki sposób? Mnożymy na skos, czyli przemnożymy te dwie wartości przez siebie, pięćdziesiąt razy x, pięćdziesiąt razy x to jest pięćdziesiąt x, no i teraz przemnożymy te dwie wartości przez siebie. Oczywiście tutaj jeszcze znak równości, możemy zapisać, że trzydzieści mnożymy przez sto, czyli uzyskujemy tutaj pięćdziesiąt x, które jest równe trzy tysiące i teraz trzeba to podzielić obustronnie przez pięćdziesiąt, czyli przez wartość, która stoi przy niewiadomej. Skorzystamy z kalkulatora, trzy tysiące dzielimy na pięćdziesiąt, to jest sześćdziesiąt. Czyli nasz x wynosi sześćdziesiąt, oczywiście nie sześćdziesiąt x, tylko sześćdziesiąt procent. I teraz kwestia interpretacji, bo jeżeli tutaj dokonamy złej interpretacji, to zaznaczymy tutaj na tym etapie nieprawidłową odpowiedź. No i dobra, jaka jest tutaj interpretacja? Popatrzmy. W sobotę Alicja uczyła się trzydzieści minut języka hiszpańskiego i to jest sześćdziesiąt procent czasu, który spędziła nad nauką języka hiszpańskiego w piątek. Czyli to sześćdziesiąt to nie jest sześćdziesiąt procent, to nie jest odpowiedź, tylko to jest informacja o tym, ile procent czasu spędzanego na nauce języka hiszpańskiego w piątek Alicja spędziła w sobotę. To jest sześćdziesiąt procent. I teraz jeżeli my od tych stu procent, znaczy od tych, od stu procent odejmiemy te procent, które nam tutaj wyszło, czyli te sześćdziesiąt procent, no to uzyskamy czterdzieści procent. I o tyle mniej Alicja uczyła się w sobotę języka hiszpańskiego, o tyle krócej się uczyła w sobotę niż w piątek. Czyli faktycznie to zdanie drugie jest zdaniem tutaj prawdziwym.